Cześć, jak się macie? Witam was bardzo serdecznie. Tym razem zobaczymy sobie grę Shaun White Skateboarding. Jak może niektórzy wiedzą, Shaun White jeździ nie tylko na snowboardzie, <laughs> ale też na desce, na deskorolce. Wybieram opcję kontynuacji. Jest to nowa gra, oczywiście z serii Ubisoftu. Jak widzicie, w polskiej wersji językowej. Nakreślając trochę zaplecze tej produkcji, powiem, że jest to gra o tyle ciekawa, że jest to fabularna w zasadzie gra na temat jeżdżenia na deskorolce i to fabularna w takim znaczeniu bardzo górnolotnym. Mianowicie mamy taki dystopijny świat, który przypomina troszkę Half-Life'a 2. To znaczy mamy taką złą organizację, która wprowadziła pewną taką utopię, dystopię do miasta, w którym toczy się akcja i jedyną nadzieją dla szarości i smutku, który nas otacza, są skaterzy, którzy wprowadzają jakieś życie w to, co się dzieje. No i zaczynamy od przerywnika.
Skate park where I came up. It's a cool little spot where no one will bother you. Follow me. I'll show you where I put my initials in the cement. I also drew this chick with huge... <laughs> I had a lot of time on my hands. <laughs> Dude, maybe the ministry was right. Nah.
No i zaczynajmy. Jak widzicie, otaczający nas świat jest szary, smutny i beznadziejny, ale robiąc triki rozjaśniamy tę przytłaczającą szarość i smutek codzienności tych biednych urzędników i ludzi, którzy są podporządkowani złej propagandzie, złej organizacji. No i jak widzicie, klimat tutaj jest, wow, srebrne trofeum. No i jak widzicie, ten efekt graficzny nawracania świata jest bardzo ładny. Ogólnie gra przez taką swoją fantazyjność przypomina mi trochę Jet Set Radio z Dreamcasta, które jest odmienne stylistycznie, ale pod pewnymi względami możemy te dwie gry wrzucić do jednego worka właśnie takiej fantazyjnej adaptacji jeżdżenia na czymś, bo w Jet Set Radio były to rolki, i robienia trików w wesoły sposób. Powiem troszkę o systemie jazdy. Tutaj skate'em kieruję lewą gałką analogową, prawą gałką wykonuję triki. Robiąc takie gesty troszkę w stylu skate'a, ale tamte machnięcia prawej gałki analogowej były w pewien sposób logiczne, jeśli ktoś